Naszej.
Ciekawa kwestia, słuchacz dzwoni, że dwadzieścia osób terroryzuje resztę słuchaczy, podaje, że kilkadziesiąt tysięcy osób próbuje się dodzwonić do Radia Maryja i że oni tylko są wybierani. No nie wiem, no w każdym bądź razie powiem tak, że kiedyś, yy, bo każdy tutaj z PiSu, co jest zaproszony do Radia Maryja, nie wiem, czy wiecie, jest zawsze wielkim patriotą, nie? Yy, jakoś pamiętam, że ci patrioci zamykali nas w domu, utrudniali konstytucyjne prawa do przemieszczania się i tym podobne, ale kiedyś była audycja odnośnie lasów państwowych i chciałem zabrać głos, masowy wycinek za Szyszko, ale nagle się dozwolił w cudzysłowie ryzyk do swojego radia. Zaczął takie komplementy tym wszystkim z audycji i tak dalej, leśnikom i tak, no w każdym razie przez ileś minut próbowałem, no i dałem sobie spokój, gdyż były tylko laudacje, nie można było nic krytycznego powiedzieć. To tak na marginesie.